Witam Państwa wszystkich serdecznie, tych, którzy są z nami po raz kolejny i tych, którzy są pierwsi. Chciałabym Państwa zaprosić na występ Waszych wnuczków i wnucząt. Chciałabym również złożyć z okazji Dnia Babcia i dla Dnia, Dnia Babci i dla Dnia Dziadka najserdeczniejsze życzenia zdrowia, przede wszystkim optymizmu na co dzień oraz jak najwięcej spędzonych chwil ze swoimi wnuczętami.
Ja chciałabym powiedzieć, że jest mi bardzo miło gościć Państwa w, ta, w tak licznym gronie. Tak się złożyło, że w tym roku osiągnęliśmy rekord, rekordową liczbę dzieci. pięćdziesiąt jest nas, pięćdziesięcioro, w związku z tym dziadków, babć jest, czy powinno być dużo. Nie jest nas, nie jesteśmy w pełnym komplecie z tego powodu, że co niektóre dzieci są chore i między innymi panie nauczycielki, zwłaszcza jedna zastępuje tutaj chłopca, który się rozchorował, także będzie debiutowała tu na scenie, podobnie jak niektórzy Państwo debiutujecie w roli dziadków i babci w naszym przedszkolu, także witam serdecznie również. Nie będziemy przedłużać, ponieważ dzieci się niecierpliwią. Dla nas jest to duży stres i mam nadzieję, że podołamy wyzwaniu i że Państwu się będzie występ podobał. Bardzo życzę Państwu, żeby bycie dziadkiem, bycie babcią było dla Was fascynujące, żebyście mieli z tego jak najwięcej radości i miłości, cierpliwości, siły, zdrowia życzę na przyszłe lata.
Jestem mała różyczka, wypadłam z koszyczka. Nie umiem wincować, tylko dziadka i babcię mocno pocałować. Babcia ma dziś moje święto, więc się się zaśpiewamy. Nie mam się, nie mam się, bo my bardzo kochamy. Pójdziemy na twoje danie, bo dziecię mnie zaufanie. To naprawdę trzeba się bardzo fajnie cię. Dziadku, dobre ciebie. A Jest cały się mały ręce, tylko gorące babcia go kocha do słońca. Idę i słodyczy babci dotykamy przede wszystkim życiu. Babcia wszystko zrobi dla nas, z jej pomocy każdy lat. Babcia bardzo jest kochana i niech żyje nam sto lat. Oraz dziadkiem.
Zdrowiu długo żyli, aby uśmiech dla nas
Nie, świeci.
w każdej wolnej chwili.
Sto lat i więcej, loka moje babuniu. I mów do mnie ciocień kochana Maciuniu.
Moja sto lat albo dłużej. Bądź i szczęśliwa. Zdrowie.
Sikunku.
Babcia
Babcia i dziadek lepsi się się. Kim to powiemy, bo wy nie wiecie.
Babciu, dziadku, coś ci dam. Jedno serce, które mam. A w tym sercu róży kwiat. Babciu, dziadku, żyj sto lat!
Dziś jest, babciu, twoje święto. Mam więc buzię uśmiechniętą. Wycałuję cię od rana. Jesteś, babciu, ukochana.
Wycałuję cię od rana, jesteś babciu ukochana. Dziś jest dziadku twoje święto, mam więc buzię uśmiechniętą. Wycałuję cię od rana, weź mnie, dziadku, na kolana. Dziś w przedszkolu piękny bal, bal wspaniały na sto par. Bal dla dziadków i dla babci, pięknie zapraszamy was. To jest polka dla dziadziusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadziusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja.
Ale jak im o tym powiedzieć? Może im zaśpiewać, wtedy będą wiedzieć.
I co? I co? Że dziadek urósł trochę, że lat ma trochę więcej niż dwa plus trzy plus osiem. I co? I co? To ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę sto. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. I co? I co? Że trochę nam urośli, że nie są dzieciakami, że ważni z nich dorośli. I co?
I co? To ważne, że są z nami, niech żyją długi czas i zawsze lubią nas.
Zima bez słonka wesoło patrzy, ciepły uśmiech posyła babci. Ja też, babciu, mam ja siebie, uśmiech, słonko jasna niebie. Babciu, pi, pa, tu, te, te, tu, ko, to, tam, to, to, pije i pi, tu, pe, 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 tu, ko, te, pi, ta, ta, to, la, pije. Niechaj dziadzio babunio tak na długo żyją, póki kowali bucha, może nie ty piją, a ty bucho, ty kowarze picie powoli, a ci dziadzio babunio dożyją powoli. A jest wesoła, zawsze się uśmiecha i przyrządza smakołyki w ściankach miesza. Potem patrzę, liżą kochające wnuki, gdy babunie rozpieszczają małe łakomczuchy. Babciu, babciu, to ty dam. Uśmiech w tu, który mam. Kolorowe kwiatki ty, żebyś miała miłe dni. No i tu jest łąka tobie i życzenia nim oddobię. Ty mi ja ojkę być kwiatami, bądź ten drzewa razem z nami. Pędzą wnuki ulicami, ogonymi laurkami. Te laurki pełne kwiatów są dla wszystkich babci i dziadków, a dziadkowie wraz z babciami już czekają czysto mami, czysto lekko tak, tak wystrojeni jak na bal. Dziadku, dziadku, czy to ty? Coś na głowie twojej śni. To korona, słowo daje, przecież znam korony z bajek. Czy to fotel, ale skąd? To nie fotel, tylko tron. Dziadku, dziadku, jesteś królem, pytasz to za zagadka, to po prostu święto dziadka.
Kochana babcia czeka, nie zajdzie moi mi. I widzenia kakam i kojacie cece di. U babciu to ci dam, tylko jedno serce mam, a w tym sercu się kwiat. Babciu, babciu, to jest to. Babcia z dziadkiem dziś świętują, wszystkie dzieci więc gratulują. Które w każdym wieku przypilnują dziś porządku. Babciu miły, miły, dziadku drogi, trzymaj te drogi. Dziś okazji te święta nasza buzia uśmiechnięta. Dziś uśmiech, dziś dajemy babcię, dziadka całujemy.
Zasiali górale owiec, owiec, od końca do końca, tak jest, tak jest. Zasiali górale żytko, żytko, od końca do końca wszystko, wszystko. A mam ci ja mendelice w domu dwa, w domu dwa. U sąsiada szwarny gdzie był gromada, gromada. A mam ci ja trzy mendele w domu dwa, w domu dwa. Żadna mi się nie podoba, tylko ta, tylko ta. Na polu góraliczek gromada, gromada. Czemuże się wydawała kieś młoda, kieś młoda. Czemuże się wydawała kieś mała, kieś mała. Będzie z ciebie gospodyni niedbała, niedbała.
Nogi mam, co podskoczę, to się gną. A ja krzywe nogi mam, co podskoczę, to się gną.
Poleciała tam, zeszła ona? Nie wiem, gdzie poszła.
Jak to jest, miłej droga wskazujemy. A na tej drodze mocno zbudzeni Józef z Maryją i
Już Betlejem widać blisko, światła w oknach ciepło błyszczą, tam z radością nam otworzą, przecież idę z Matką Bożą.
Lecz, lecz nikt ich nie przyjął, ludzie drzwi zamknęli, więc szopę znaleźli i tam odpoczęli. Popatrzcie, w nędznej szopie dzieciątko chwil. Pośpieszmy, niech tam Wszyscy nie tracimy ani chwili. W żłóbeczku leży sobie Jezusek malutki, co przyszedł na świat, by porozganiać ich, żeby się wszyscy ludzie nawzajem szanowali i każdy dzień z radością w sercu wciąż witali. Aby dorośli i dzieci z narodzin się cieszyli i małego Jezuska cieplutko przytulili.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Jest! Hejże, popatrzcie i pawitasz że cudeki, co tam w oddali tak mocno świeci. Nie bójcie się, to światło nad Betlejem świeci, do szopy zaprasza dorosłych oraz dzieci. Tam w żłobie na sianie leży Jezus mały, przyszedł na świat, żeby miłość rozlewać na świat cały. Ale jakże pójdziemy do Dzieciątka Bożego? Przecież jesteśmy biedni, nie mamy nic cennego. Ser, mleko. Mm. Mm. Ciepłą wełnę, ser, mleko możemy ofiarować, tylko to Jezuskowi możemy podarować. Witaj Jezu ukochany, od pokarm nam dany skromne tak. Ale ktoś tu jeszcze zdąża, tam od wschodu tu podąża. Oto idą trzej królowie, wielcy świata monarchowie. Pokłon dzieciąteczku złożą i swe dary mu położą.
Serca szczerego dary przyniesione z kraju daleko.
Oto korona ze złota cała by była, do dzieci na biedy nie zezwolona.
Oto kadzidło wonne i dymiące, kojące zapach Chrystusa. A oto mirra, żywica z drzew zebrana, niech chroni i leczy niebiańskiego Pana.
Wielka dziś radość na ziemi i w niebie, że tylu gości przyszło dziś do Ciebie. Leżysz na sianeczku, Jezuniu maleńki, nasze serca ogrzeją chłód Twojej stajenki.
Popatrz, mój syneczku, choć jesteś niewielki, przyszli tu pasterze i trzech królów wielkich. Aniołowie z nieba pieśni ci śpiewają, wszyscy cię dziś, Jezu, szczerze wysławiają. A ja ci zaśpiewam kołysankę miłą, by ci, mój Jezuniu, spokojnie się śnił.
Lulajże Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Oto biegną już do szopy goście najważniejsi, chociaż pośród tego tłumu są najmniejsi. Do Bożej dzieciny dzieci się zbliżają i wesołą kolędę dziś mu zaśpiewają.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Jestem sobie mała wnusia, kocham babcię i dziadziusia. Mam dwie rączki bardzo sprytne, nożyczkami kwiatka wytnę. Babciu, Razy dwieście, boś najlepsza w całym mieście. Gdy za bardzo rozrabiamy, pod twe skrzydła uciekamy. Ty nam zawsze wytłumaczysz, wszystkie błędy nam wybaczysz. Bo ty zdrowa, uśmiechnięta, tego życzą ci wnuczęta. Dziś dzień dziadka nie psocimy, tylko dobrze ci życzymy. Ty wybronisz nas od draki, bośmy małe rozrabiaki. Całujemy cię serdecznie, żyj nam dziadku długowiecznie. Moja babcia i mój dziadek to wspaniali są dziadkowie. Dziadek mnóstwo zna zagadek, babcia bajkę nam opowie. Bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Poprosimy naszą babcię, babciu z tajemniczą miną, opowiadaj swoją bajkę, a za każdym razem inną, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek. Posadzimy teraz dziadka na fotelu wiklinowym. Dziadku, powiedz nam zagadkę, całkiem nową, prosto z głowy, bo na świecie nie znajdziecie takich bajek i zagadek, jakie wnukom opowiada moja babcia i mój dziadek.